Zielonego pojęcia nie mam, co mam teraz robić. Dobra, jest jakaś droga, znalazłem. Biegnij. Dobra, wyjdziemy. Okej. Czekajcie, czekajcie, gdzieś tu była ta droga. Dobra, jest. Trzeba biec, ile sił w nogach. Dobra, udało mi się. Ale jak tu czekaj. Coś mi tu śmierdzi i to typowo śmierdzi. Może trzeba wrócić. Chyba źle pobiegłem. A może i nie. A jednak dobrze. Dobra, pieprzyć to, że tutaj się coś dzieje. Idź na sprok... O ja pierdolę. Dobra, trzeba to odpocząć. Czemu on tak wolno biegnie? Dobra, biegnie już normalnie. Dobra. Jest zapisane, to jest dobrze. Dobra, ale zapisałem. Zapisałem i jest spoko. Dobra, pójdziemy może gdzieś tu. Nawet jakbyśmy mieli nie tam iść. W dupie to mam. Naprawdę daleko i głęboko to już mam.
Aha. Aha, a tutaj gdzieś karteczka była, tak mi się słyszało. Tak mi się... Tutaj o. O, gdzieś tutaj trzeba iść w takim razie. Tutaj słyszę już coraz bardziej wyraźnie. Jednak to nie tu. Ale tu nawet nie ma przejścia. Więc tutaj idziemy. O ja pierdzielę. Szybko, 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 bo się boję. Dobra, otworzył.
Do kogokolwiek dotrze ten list, błagam. Pomóż nam. Znajdujemy się w miejscu, które oni nazywają skrytką pocztową numer 5. Nie wiem, gdzie to jest. Nie wiem, który mamy rok. Nie dopuszczają do nas nikogo z zewnątrz. Nie wiem dokładnie, ilu nas tu przetrzymują. Zamykają nas w celach po 4 osoby w jednej. Widziałem dziesiątki takich cel. Codziennie nas badają. Mówią, że musimy być gotowi na oddziaływanie anomalii 7. Codziennie poddają nas testom, badaniom, torturom. Widziałem, jak zabijali ludzi. Widziałem straszne rzeczy, opiszcie to. Niech świat się dowie. Przeprowadzają najgorsze z możliwych eksperymentów.
O, to powoli idzie.
Mają tutaj coś, co nazywamy pokojem strachu.
Nigdy nie wiadomo, co stanie się z człowiekiem, który tam trafi. Niektórzy wracają, ale są już nieobecni.
Dobra, na razie to wyłączymy. Bo tu się coś dzieje się. O ja pierdzielę. No radyjko. A może trzeba było tam wejść. Spieprzamy stąd. Bo tu jakieś naprawdę dziwne dźwięki są. To jakby coś za nami szło cały czas. Dobra. Dobra. W dupie to mam. Przebiegniłem szybko przez ten las i do jakiegoś normalnego miejsca trzeba dojść. Prawda, jakby cały czas coś za nami biegło. Takiego wielkiego, jakby coś... Ojej, nawet nie chce się... Naprawdę, jakby coś nas... Taki olbrzym za nami biegł i się tam... Już takie mam wrażenie. Coś bardzo ciężkiego za nami cały czas biegnie. Z ciekawości zobaczę tylko. Tak, mamy wszystkie punkty już ogarnięte. No, spieprzamy stąd. Kurde, czemu ten las się nie kończy? Ten las mnie do... Nie, coraz bliżej to jest. Nie.
Już mi komputer nie wydala coś. Nie chcę, nie chcę. Nie wiem, co się stało. Ale przeczytałem to w bardziej spokojnym miejscu. Jesteśmy tutaj. Okej. Tutaj jest. Myślałem, że spadniemy, ale jednak nie. Dobra, dobra. Odsapnij, bo już biegać nie możemy. W którą stronę? A w dupie cię mam. Może tędy widzę, że tu jest. Jak nam kolega pokazuje, który nam już... O kurde, kurde. Co ciekawe, co tu się teraz dzieje. Dlaczego tu znowu wróciłem? Dobra, jeszcze raz tu pójdziemy. Dobra, to stąd wyjdziemy. Okej. Stąd innej drogi nie ma. Idziemy w prawo czy w lewo? Może w lewo. Tym razem pójdziemy. O, może w lewo pójdziemy. Odpocznij. I biegniemy. Znowu tu. A dobra, tu jesteśmy blisko już w takim razie. Jak dobrze pobiegniemy, to jesteśmy blisko.
Nie chcę. Nie chcę cię. Fuck, kurwa! Pierdolę, jak mnie to wkurwia. Czemu tu mam wszystko poza... Za cholerę nie wiem, gdzie mam teraz iść. No jeszcze raz. Dobra, tutaj. Okej. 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 Fajnie, bo się zgubiłem. Ale przynajmniej chyba widzę, że w lesie nie jestem tym. Bo w całej mapie tak się już porobiło. Dobrze pamiętam tutaj? Tak, dobrze. Dobra. Wszystkie punkty ogarnięte. O ja cię pierdzielę. Dobra. Z ciekawości przeczytamy. A, to z F1 było. Dziennik.
Wyruszyłem natychmiast, gdy tylko usłyszałem o zdarzeniu.
Nie dziennik. Artykuły. Pamiętnik.
Siedzimy w pokoju numer 23. Choć siedzimy, to nie do końca dobre słowo.
Ten dłuższy taki chciałem.
Ruszyłem natychmiast, gdy tylko usłyszałem.
Zaraz zobaczymy, gdzie to jest.
Moja
Dobra, nie wiem już. Dobra. Ale może tam było wytłumaczone, co teraz się dzieje. No, idziemy do tych punktów. Zobaczymy, co nam to da. Jestem bardzo ciekawy. Akt trzeci.
I tak dobrnęliśmy do końca. Zrozumiałeś swoją rolę w moim planie? Ofiary nie są przypadkowe.
Nie.
A przecież nikt nie jest do końca niewinny. Możesz się z tym nie zgadzać, ale kiedy wreszcie otworzą się wrota sekcji 22 i świat ujrzy prawdziwe szaleństwo, zrozumiesz, że wszystko, co zrobiłem, było konieczne.
Mamy. Więc co nam tylko zostało? Iść do punktu. Jakiegoś ogniska. Tak naprawdę nie mam pojęcia, co to się na razie stało. F1 też nic nie mamy już. A dziennik nam porwało, tak? Jak chyba tam było w wcześniejszym filmiku. Tak, scenie.
Czy to ty słyszysz mnie? I ten za tobą krok w krok. Niewiele czasu zostało. Dziś się spotkamy.
No, idziemy do tego punktu, bo to coś cały czas... Jakieś głosy słychać jest. Niebo jest bez żadnej chmurki. I co teraz?
I have faith that you are safe on your last stop. You said a bright warm light will bring you home.
Dobra, jednak taki krótki koniec.
Did you lie, my dear? Did you lie?
Myślałem, że coś ciekawszego się będzie.
The day is dark, I'm all alone. If you are there,
Ale ta i tak fajna gierka.
just let me know.
Klimat był, zestrałem się parę razy ze strachu.
Just let me know.
Więc dla mnie zasłużona propsa dla innych. Za bardzo nie dowiedziałem się, co się zdarzyło, bo jednej kartki nie przeczytałem. Ale musiałem ją ogarnąć na materiale razem z wami.
When the ashes arise, the light shall fall.
Więc do zobaczenia! A muzyczka fajna jest, ale do zobaczenia.
Will you find me?